Odcinek 22. Nauka wykonywania ćwiczeń. Część trzecia.
W leżeniu przodem unosimy na zmianę raz jedną nogę, raz drugą prostą w stawie biodrowym i kolanowym. W tej samej pozycji przyciągamy bokiem kolanko do klatki piersiowej. Raz prawe, raz lewe. W leżeniu przodem kończyny górne wyprostowane. Głowa leży na materacu. Unosimy prawą kończynę górną, lewą kończynę dolną. Opuszczamy. To samo lewa kończyna górna, prawa dolna. Przechodzimy do klęku podpartego. Pacjentka wykonuje wyprost kończyny dolnej prawej, powrót do pozycji wyjściowej i to samo druga kończyna. Do wyprostu prawej kończyny dolnej dołącza wyprost lewej kończyny górnej. Utrzymujemy równowagę. W tej samej pozycji zgięcie kończyn górnych w stawach łokciowych, dotykamy brodą do materaca. Siad na piętach. Wyciągamy kończyny górne daleko przed siebie, chowamy głowę między ramiona, skłon na materac. Rozciągamy mięśnie klatki piersiowej i pleców.
Kończyny górne w górę, wykonujemy wdech nosem, opad w przód, wydech przez półprzymknięte usta. Wykonujemy znowu 2-3 powtórzenia ćwiczenia.